No przede wszystkim jeszcze nie gramy, także dopiero będziemy, więc wszystkie doświadczenia, które tam zbierzemy, no to dopiero można w czerwcu powiedzieć. Natomiast nie ma co ukrywać, że poziom rozgrywek wzrośnie o, nie o sto procent, tylko dwa razy więcej. Także tutaj jesteśmy jak najbardziej przychylni do tego. No i mam nadzieję, że wszystkie dążenia i Polskiego Związku Piłki Nożnej, jak i regionalnych naszych, czy tam wojewódzkich związków piłki nożnej zmierzały, będą zmierzały w tym kierunku, żeby jak najwcześniej zacząć rozgrywki na większym obszarze niż tylko Mazowsze. Wydaje mi się, że jeśli stworzymy warunki do tego, żeby były ligi najpierw makroregionalne, później centralne. Ja wiem, że to oczywiście Polska jest sporym krajem, ale makroregionalne na poziomie juniora starszego, młodszego, ale nawet i w gimnazjum, gwarantowałoby to ogromny wzrost poziomu. Druga sprawa, rozgrywki juniora starszego i młodszego, jeśli by były dobrze zorganizowane, byłyby rozgrywane na szczeblu, mówię, makroregionu i centralnego, całkowicie inny obraz by objęła młoda ekstraklasa, także no to tylko może dać same korzyści, prawda? Jeśli te akademie powstaną i będzie praca i systemowa założenia, rywalizacja na tym poziomie między akademiami, no to by była coś świetna sprawa. System blokowy nie tylko polega, że w pionie szkoleniowym, w sensie sportowym, ale powstaje blok i medyczny, i finansowo, że tak powiem, administracyjny, a także przede wszystkim to, z czego się najbardziej cieszymy, to jest pierwszy oddział bloku scoutingowego, który odciąża trenerów w tej, w tej pracy, aczkolwiek nie w stu procentach. Natomiast powoduje to nie tylko wzrost jakości działań na poszczególnych obszarach, ale łatwość oceny tego, co się robi, analizy, no i po prostu, żeby być z dnia na dzień coraz lepszym. Generalnie na każdy blok jest pięciu trenerów, bo musimy jeszcze dodać trenera bramkarzy i trenera od przygotowania fizycznego. Natomiast no, chodzi nam o to, żeby te bloki ułatwić przejście do starszych roczników. Także to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, traktujemy młodą ekstraklasę jako wierzchołek góry lodowej naszej akademii, prawda? I jest to takie jakby można przejście między piłką tą juniorską, troszeczkę, troszeczkę w szersze spektrum, aż do przejścia do pierwszej drużyny, ewentualnie do innych zespołów seniorskich pierwszej, drugiej ligi, czy tam pozostałych zespołów ekstraklasy. Daleki bym był od ocen takich indywidualnych na, na takim forum, jakim my tutaj jesteśmy, natomiast no, każdy wie, że Kamil się wyróżnia w tym zespole, ale ja wierzę w każdego zawodnika. Czy on jest teraz w młodej, czy on jest teraz w roczniku juniorów starszych, czy nawet młodszych. No to po to tutaj jest, żeby czy wcześniej, czy później, żeby wszedł do składu ewentualnie młodej, a później nawet pierwszego zespołu. Także Oczywiście jeden ten czas ma szybszy, drugi troszeczkę potrzebuje więcej czasu. Mamy przypadki takie, tak jak Michał Żyro, że dosyć szybko awansował, ale mamy taki przypadek jak Daniel Łukasik, który był zawodnikiem, który wypełnił wszystkie, że tak powiem, kategorie wiekowe na maksa, łącznie z młodą i też jest w jedynce, także i ta droga, i ta droga jest słuszna i to jest po prostu sprawa indywidualna. Oczywiście są wyróżniający zawodnicy, ale mówię, nie chciałbym teraz na takim forum mówić. Ja się tylko cieszę, że trzon właściwie większość zawodników młodej stanowi oczywiście wychowankowie Akademii. Moim zdaniem jest duża różnica między zawodnikami z Akademii a zawodnikami przychodzącymi z zewnątrz. Chodzi mi tutaj szczególnie o ich mentalność. Wydaje mi się, że, że możemy to jeszcze tylko poprawić i, i naprawdę będzie bardzo trudno spoza Akademii trafić tutaj do nas, chyba że będzie to zawodnik bardzo wyjątkowy. Nie wiem, czy moje oczekiwania się pokrywają z trenerami, prawda, którzy, którzy prowadzą i młodą, i juniorów starszych. Naprawdę, każdemu z nich życzę jak najlepiej. I nawet ci, którzy tutaj, tak jak wyście nawet podali, którzy pojadą na ten pierwszy okres z młodą, czy też nawet ktoś później w trakcie sezonu albo w czerwcu. Tak naprawdę, no, ja mówię, fajnie jest to dla, dla tych chłopaków, są to przeżycia, ale dla mnie nie jest to najważniejsze, czy on będzie mocnym punktem, czy nie, tylko czy ten człowiek zaistnieje w pierwszej drużynie. To jest najważniejsze. Także traktuję oczywiście tą przygodę w młodej bardzo poważnie, ale nie taki jest cel. To nie jest cel, że on ma trafić do młodej. Młoda ekstraklasa ma pomóc w tym, aby ten człowiek osiągnął jak największy pułap w piłce seniorskiej. Myślę, że gdyby Przemek nie posiadał pewnych cech pod kątem mentalnym, odpuściłby już dawno. Jest to świetny przykład właśnie tego wychowania poprzez akademię, poprzez trafienia i poprzez to, że ten człowiek umie to wykorzystać. Nie jeden by sobie już odpuścił i dał spokój, natomiast jeśli chodzi o potencjał piłkarski, jestem spokojny o Przemka. Nie chcę tutaj mówić, jakie są oczekiwania, natomiast, natomiast ta kwestia, jeśli chodzi o głowę, no tutaj jest bardzo, bardzo ważna, bo okazuje się, że jednak można przejść praktycznie dwa lata przerwy, można wejść na jakiś poziom i życzę Przemkowi jak najlepiej, żeby ten poziom cały czas wzrastał. Potencjał ma ogromny, ale wiadomo, że przygotowanie motoryczne też jest bardzo istotne. Tak naprawdę wszystkie zmiany w szkole podstawowej dopiero będą. Cały system, jeśli chodzi o szkolenie, o zadania, dopiero chcemy wprowadzić w styczniu. A tutaj chwała Marcinowi za to, który jest koordynatorem szkół podstawowych, klasy ze, ze szkół podstawowych, że Poprzez tylko organizację i wprowadził takie zmiany i ma to, ma to od, odzwierciedlenie w wynikach. Natomiast całość system szkolenia dopiero będziemy zmieniać i mówię, pierwsze zmiany nastąpią w styczniu. Także wydaje mi się, że te efekty będą dużo, dużo jeszcze lepsze. Aczkolwiek tak jak zauważyłeś, faktycznie nie ma rocznika, który by nie był albo na pierwszym miejscu, albo ex aequo. Także pod kątem wynikowym zdawałoby się, że jest bardzo dobrze, ale mamy też kontakty zagraniczne i wiemy, gdzie jesteśmy, także spokojnie na to patrzymy i, i wiemy, co jest naszym celem i co jest najważniejsze, jeśli chodzi o szkolenie młodzieży. Chodzi o całość systemu, jeśli chodzi o szkolenie pod względem techniki i, i taktyki nawet, także nawet jeśli chodzi o ustawienie. No niewątpliwie tutaj trzeba to, to będziemy zmieniać, pracujemy nad tym, pracujemy nad różnymi aspektami, nie tylko sportowymi, ale i całokształtem akademii, jeśli chodzi o zasady funkcjonowania i, i mechanizmy. Od zawodników po trenerów, skończywszy chyba na rodzicach, żeby to było jak najbardziej uporządkowane, czytelne dla nas wszystkich, którzy bierzemy tutaj udział w tym szkoleniu. Nie ma co ukrywać, że poprzez te wyjazdy zagraniczne e, topnieją nasze, że tak powiem, radosne miny, jeśli chodzi o ligę. Turnieje zagraniczne i kontakty z drużynami naprawdę z, z wyższej półki e, weryfikują nasze, że tak powiem, umiejętności, ale też pokazują na system rozgrywek i mam nadzieję, że właśnie po tym systemie, po tej pierwszej, po tym pierwszym kroku, tak jak teraz mamy na, na wiosnę, że ten poziom będzie wzrastał. Nie chodzi tylko o Legię, chodzi o wszystkie kluby w Polsce. Gra z dobrymi drużynami podnosi poziom. I praktycznie w każdym turnieju jest coś takiego, że pierwsze dwa, trzy mecze przegrywamy. Nieznacznie albo znacznie, różnie to bywa. A dopiero trzeci, czwarty, ewentualnie tam któryś z kolei gramy jak równy z równym i potrafimy wygrać nawet z faworytem, że tak powiem, całego turnieju. Naprawdę z bardzo silnymi zespołami. Pokazuje to tylko tyle, że już nie chodzi o sprawy czysto odporności mentalnej, tak, że, że tam w warunkach stresowych, tylko po prostu chodzi o granie, o granie z tymi lepszymi i poprzez grę z lepszymi tak samo bierzesz te nawyki. Gra się po prostu łatwiej, ale no, zdobywa się doświadczenie z coraz lepszym przeciwnikiem. Grasz z lepszym i ty się stajesz lepszy. Także tutaj ta rywalizacja z drużynami z zagranicy i turnieje, no, praktycznie w każdym roczniku, niezależnie czy to jest szkoła podstawowa, czy to jest liceum, gimnazjum, E, obrazują nam praktycznie, gdzie, gdzie jesteśmy i czy obieramy dobry kierunek, jeśli chodzi o szkolenie i nasze zmiany. E, mamy podgrzewane płyty, tylko szkoda, że mamy jedną pod, pod, podgrzewaną płytę, a nie mamy gdzie trenować. E, musimy też wziąć pod uwagę, gdzie Polska leży. Chodzi mi o klimat. Jednak te kilka miesięcy nam ucieka. Trenowanie na klepce, a trenowanie na nawet sztucznej trawie, czy, czy gdziekolwiek, to jest jednak inna dyscyplina sportu, można powiedzieć. Więc tutaj, tutaj trzeba by było, jeśli chodzi o kierunek licencji, ale nie chcę się wypowiadać, bo to są moje marzenia, ja nie jestem za to odpowiedzialny, ale wydaje mi się, że dobrze by było, żeby te licencje właśnie poszły w tym kierunku dla poziomu polskiej piłki, tak? Dla podniesienia poziomu i rozwoju, bo niewątpliwie kluby Ekstraklasy powinny wyznaczać ten top i e, trzymać poziom, a te mniejsze kluby powinny pracować na te e, większe, jeśli chodzi o cały region, prawda? To jest, to jest taki naturalny kierunek chyba, wydawałoby się. Jeśli chodzi o kluby partnerskie, no to wiadomo, że jesteśmy chyba na początku drogi, jeśli chodzi o wszelkie kontakty, współpracę. E, mamy wizję, jak to polepszyć, jak to zrobić, natomiast ja mówię, jesteśmy w tak, w trakcie takich przemian u nas w klubie. Z punktu widzenia mojej osoby, ja bym najpierw chciał uporządkować u nas wszystkie sprawy od spraw szkoleniowych, a dopiero później wchodzenia w tematy w klubów partnerskich. Oczywiście to jest, funkcjonuje. Dominik Jarosz jest za to odpowiedzialny, za, za te kontakty, natomiast na pewno zdajemy sobie sprawę, że może to być na dużo wyższym poziomie i wydaje mi się, że tylko czas pracuje na nas i mam nadzieję, że i my, i kluby partnerskie, które z nami teraz już są, ale i które na pewno będą, bo też się staramy o to, będą z tej współpracy z czasem coraz bardziej zadowolone. Szanse są bardzo duże. Szanse są bardzo duże. Nie będziemy ukrywać, że mieliśmy kontakt też. Pierwsze, pierwsze spotkanie robocze z Carlosem i tutaj ze, ze, ze sztabem, że tak powiem, z Barcelony. Ja w ogóle postrzegam możliwość współpracy z takim klubem, i, a trzeba też sobie zdawać sprawę, czym ten klub dysponuje, jakim doświadczeniem, jaką, że tak powiem, stylem pracy wytworzonym przez kilka, przez kilkanaście ładnych lat. Także to jest niesamowite, żeby z takim klubem w ogóle jakkolwiek podjąć jakąkolwiek współpracę. Mam nadzieję, że, że do tego dojdzie. Natomiast odnośnie jeszcze samej Barcelony, to to, co tutaj zaszczepią w naszych trenerach, szczególnie jeśli chodzi o sprawy szkoleniowe, zasady mentalne, no to wydaje mi się, że jest to samo dobro, tylko może pozostać, niezależnie ile będzie funkcjonowała ta szkółka w Warszawie. Pierwsza sprawa to Z każdej sytuacji można sobie zdawać sprawę, że są złe strony, ale oczywiście nawet w tej sytuacji są też aspekty pozytywne. Wydaje mi się, że dla całej Akademii, dla szczególnie naszych wychowanków, to jest świadomość, jakim klubem jest Legia, jaki jest wydźwięk medialny, bo przecież umówmy się, takie sytuacje dzieją się w różnych klubach. Nie tylko w Legii Warszawa. Natomiast jeśli chodzi o skalę nagłośnienia tego tematu, no była nieporównywalna w stosunku do innych klubów. Oczywiście my zostawiamy inne kluby, nie chcemy się tym zajmować, to jest nasz problem. Natomiast staraliśmy się cały czas, zresztą jesteśmy w toku, prawda, tych, tej, tej, tej sprawy, podejść do tego jak najbardziej delikatnie i z jak najlepszym, my jesteśmy tutaj przygotowaniem pedagogicznym, żeby tych chłopców nie stracić, ale też żeby nie stracić i nie rozbić całej grupy, bo my nie tylko możemy, my patrzymy oczywiście, każdy ma swój punkt widzenia, ale klub musi patrzeć przez pryzmat całości, prawda? Oczywiście indywidualizm też jak najbardziej, ale no tutaj to jest sprawa trudna, delikatna i wydaje mi się, że to, co żeśmy podjęli, te, te kroki, były naprawdę najbardziej adekwatne, jakie żeśmy tylko mogli zrobić w stosunku do tej sprawy. Natomiast co do przyszłości tych chłopców, musimy się wstrzymać do zakończenia spraw, które są w toku, tak? Także tutaj. Natomiast jeszcze chciałbym dodać, że wydaje mi się, że to, nad czym pracujemy, czyli nad tymi zasadami, mechanizmami, jeśli to będzie jasne, czytelne, regulamin wewnętrzny, to takie sytuacje nie będą miały po prostu miejsca, bo to będą czytelne. Ja mam tutaj wyznaczone, jeśli chodzi o szkoleniowe, pod względem taktyki i techniki. Pracujemy nad tym cały czas i po raz druga dziedzina to jest to, co mówimy odnośnie, można górnolotnej powiedzieć, filozofii Akademii. No ale my tak naprawdę ją dopiero tworzymy, prawda? To jest, to jest taki zbiór wszystkich, że tak powiem, reguł, które obowiązują, ja mówię od trenera, po zawodnika, rodzice, wszystkich pracowników. I stwarzamy się to robić, budować to, pracować. Natomiast jeszcze praca ta jest oparta na blokach. Współpraca w grupie w ogóle w Polsce, ja nie mówię tylko w sporcie czy tam u nas, ale ogólnie jest, wydaje mi się, na średnim poziomie. No i my tego się uczymy i staramy się, staramy się to robić, bo wiadomo, że tylko i wyłącznie praca w grupie daje jakiś efekt, jeśli chodzi o całokształt.